Товарищ глава Чеченской Республики, личный состав Грозненского гарнизона по вашему указанию построен. Докладывает генерал-лейтенант полиции Алханов.
Салам алейкум. Мы чеченцы, чеченцы.
Trzecia wojna światowa będzie tym, co pozwala Novus Ordo Seclorum, nowy porządek wieku, powstać z pyłu. Nawiązując do Pike'a, islam będzie centralnym czynnikiem w upadku Zachodu. Islam będzie dziesiątkować w procesie pozwalającym nowej religii, czystego lucyferianizmu, rozprzestrzenić się na ziemię. Wszyscy muzułmanie poddadzą się temu systemowi. Nie będzie jednego muzułmanina, który nie przystąpi do religii N W O, nawiązując do Pike'a. Islam jest jedynie narzędziem, aby zniszczyć chrześcijański Zachód. To wszystko, czym jest, to narzędzie, to jest to, co powiedział setki lat temu. Mistrzowski plan, by użyć islam, rozpoczął się w dwa tysiące pierwszym roku, kiedy strach Amerykanów został wykorzystany przez ezoteryczną kabałę, czajającą się w cieniu. W swoim przemówieniu George W. Bush ogłosił, że anioł będzie ujeżdżał światowe wiatry i poprowadzi burzę. Mistrzowski plan dla trzeciej wojny światowej został ujawniony w dwa tysiące pierwszym roku. Rozpoczęli mistrzowski plan Alberta Pike'a, gdy wlecieli dwoma samolotami W T C i obwinili za to islam. Burza, która nadejdzie i anioł, który ją przyniesie, były długo oczekiwane przez proroków, aby się spełnić. I tak jak przewidział wielki mag cechu Albert Pike, islam będzie religią wybraną do wykorzystania, aby wywołać kryzys pomiędzy nim i Zachodem, który tylko się pogorszy. Jaki jest powszechny czynnik za każdym razem, gdy widzimy kryzys? Kto za nim stoi? Islam. I oni chcą, abyś wierzył w sposób naturalny, że to islam. Zostało to zaplanowane setki lat temu, a islam ma w tym dużą rolę. Ezoteryczna kabała używa islamu, aby osiągnąć dużą pracę. To wszystko zostało zaplanowane. Widzimy, co robią z kryzysem imigrantów, widzimy, co zrobili w Anglii z sądami szariatu i tak dalej, i tak dalej.
Używają islamu, aby zamieszać w kotle. System musi upaść, musi zostać obalony. Islam zostanie użyty do ostatecznego celu, którym jest zabezpieczenie w pełni koronacji Lucyfera. Będą go dalej używać, aby zniszczyć zachodnie chrześcijaństwo, zachodnią kulturę. To się wydarzy i tak naprawdę nie możesz z tym nic zrobić, poza modlitwą. To zostało przepowiedziane. Wiedzieli o tym od co najmniej końcówki dziewiętnastego wieku, według mnie nawet wcześniej. Wszystkie wojny światowe zostały zaplanowane. Trzecia i ostatnia została już napisana w książkach. Nie macie nad tym kontroli. Jest to walka między zwierzchnościami, mocami i panowaniem. I dlatego właśnie nasz brat Paweł powiedział nam, abyśmy się modlili i poszli na wojnę przeciwko tym zwierzchnościom i mocom.
Mes frères combattants russes, nous sommes au courant de ce qui se passe en Ukraine. Les soldats russes mènent des opérations militaires pour amener la paix et l'ordre face au nationalisme ukrainien. Nous, soldats africains, nous sommes prêts à aller auprès de nos frères russes pour aller les soutenir. Mes frères russes, tenez bon. Nous, Africains, nous arrivons bientôt. Courage, courage.
Udokumentował w niej, że trzecia wojna światowa została zaplanowana przez wielkiego maga trzydziestego trzeciego poziomu, który nazywał się Albert Pike. Albert Pike był znanym wyznawcą Lucyfera, który otwarcie czcił Lucyfera w swojej książce Moralność i dogmaty obrządku szkockiego, dawnego i uznanego masonerii. Pike był również generałem Konfederacji w czasie wojny secesyjnej oraz czarownikiem okultystycznej magii, przekazującym i przywołującym duchy. William Carr udokumentował, że Albert Pike napisał list do kolegi w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku, nakreślając mu ostatnią i największą z wojen. Nawiązując do Carra, to co napisał Albert Pike było właściwie czymś więcej niż list. To był plan, który przedstawia dokładnie, co może się wydarzyć w ostatniej wojnie. Carr powiedział: w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku Albert Pike został zarejestrowany, gdy mówił, że jego program militarny może zająć sto lat albo trochę więcej. Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski KILLUMINATI WEAR, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team. Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team.